Dzisiaj z normalnej ten perspektywy będzie.
Żebyście tam nie robili.
<laughs> W mordę jeża kopanego. Nie, bo noga, wiesz, mi się rana rozpaprała i ten zakażenie się wdało i muszę odpuścić dzisiaj.
O, rzeczywiście.
Dawaj Agniecha, dawaj.
Idziesz, idziesz!
Zostaw ten telefon lepiej.
Idziesz!
Ale woda fajna.
Dawać dziewczyny, dawać.
No.
Ty, wiesz co?
Fajna.
Woda to dużo lepsza jest z rana niż po południu, co wtedy byliśmy wieczorem, nie?
No tak. No.
Jest bardziej rześka.
No, rzeźka, rzeźka.
Ale was dużo, jak to miło patrzeć, no jak was tak dużo.
Zostaw ten telefon, jak nie wodoszczelny.
<laughs>
Dostałam przy kurczu, nie?
Nie puszczę.
Zaraz, zaraz, ale nie zostałaś tego przykurczu.
<laughs>
Bo to jest podstawa.
Szczena zagrała, to nie źle, kurwa.
I co, ale co, że woda, że rzeźka?
Tu już chyba wiem po czym zagrała.
Ale czyściutka, ale fajna, no.
Jest dużo lepsza woda
No ostatnio patrz.
Niż ostatnio, jak byliśmy.
niż jak się przyjeżdża po południu na wieczór.
No bo tak, bo to już tak wiesz, te 20 stopni już jednak jest, kurde, nie?
No nie, z rana jest taka już bardziej rzeźka. No ty, no jak ostatnio mierzyłem, ile miała? Około 14?
15.
No, 14-15
Co? Woda miała?
Tu na wierzchu, tu na wierzchu.
stopni, tak.
Na wierzchu, no.
No.
Musisz z tamtego kąta wszystkich złapiesz.
No nie miałem takiego termometra, żeby włożyć.
Tak jak stoisz, tylko się obróć.
Wszyscy do kupy. Kupy siła.
W ich stronę.
Jest?
Łapiesz nas?
Nie, mówię, że do zdjęcia. Ja tak, to ten, tylko że on robi zdjęcie, wiesz?
Ala.
A co on robi zdjęcia?
Aha, czekajcie, bo robi zdjęcie?
On zawsze...
Bakterie wymienia dopiero teraz.
<laughs> On się uczy jeszcze. <laughs> Czyta instrukcję.
W następnym sezonie już na pewno.
Jest, tak.
Wy do nas! Wy do nas!
Jeszcze troszeczkę.
No jeszcze troszeczkę.
Czekaj, płynę.
Nie rób fal, nie rób fal! Ja nie wiem, co ty w ogóle tam stanąłeś, jak zawsze koło mnie tu mnie grzejesz.
A, koło was.
<laughs>
Się lepiej tutaj będzie stał. Tak jest teraz.
Łukasz, aleś ty ciepły.
Zaraz będę chłodny.
Zrobiłeś? No i dobrze.
No.
Dobra, no
Czepię bar.
Kukułka wyleciała?
Czekaj, czekaj, czekaj.
to.
Czekajcie, nie ruszajcie się.
Aha, jeszcze raz.
Czepię bara teraz, kurde.
I teraz ręka.
Tak.
No.
Dobra. Dobra, można szyki rozluźnić.
<laughs>
<laughs> Przykurczo można rozluźnić.
Mi tam jest dobrze.
Dobra, no to lecimy, nie?
No wiesz, ja stoję między dwoma facetami, to niebezpiecznie, wolę się oddalić.
No lecimy z kawałami.
Idzie stary dziadziuś, patrzy się, kurwa, w kółku stoi 15 młodych chłopaków,
O, zaczyna się.
Tylko tak już troszkę tak
nie?
Daj, ja wezmę od ciebie.
już ciut niżej, niech sobie tam łowią te ryby, żeby się nikt nas nie wyjebał.
I mówi, chłopcy, co wy robicie? A dziadek patrzymy, któremu dłużej stoi.
Ale to też będzie.
Weźcie mnie do tego, nie? A co ty, dziadek, przecież ty, kurwa, stary jesteś, to tobie nie stoi. Weźcie mnie. No dobra, chodź. Dziadek stanął, wyciągnął, kurwa, gnata, a gnat taki naprężony, kurwa, nie? I stoją pół godziny, godzinę, tu po kolei zaczyna chłopakom kapać, kurwa, a dziadkowi stoi jak byk, nie? W końcu, kurwa, te łebki mówią, dziadek, jak ty to robisz, że tobie tak stoi? Starość nie radość, paraliż. <laughs>
Dobra, taki wielkanocy, trzy zajączki skombinowałem pierwszą flaszkę w życiu. Mówię, dobra, kurwa, idą wypierdolić za wioskę, nie? No ja tak myślą, myślą, nie no, pierwszą flaszkę, kurwa, tak z gwinta piszę trochę głupio, no nie? Patrzą na najmłodszego, mówi, ty, lecisz po szkło. Nie, ja nie pójdę, bo jak pójdę, to wy wypijecie beze mnie.
To wypijesz.
Nie, kurwa, lecisz zapierdolać mnie. Nie no. Mówimy ci, że nie wypijemy, no czekamy na ciebie, tylko zapierniczaj po to szkło, no nie? 5 minut czas operacyjny, ty. Godzinę go kurwa nie ma, 2 godziny go nie ma, no nie? Po trzeciej godzinie ty dwóch się wkurwią, chuj pijemy bez niego, nie? Otwierają tą flaszkę, a ten wychodzi za krzak. Bo nie pójdę.
Sprawdzał i...
Dobre.
Bo nie pójdę.
To było fajne, no.
A.
Teraz to tylko wypadło gdzieś jakieś góry jeździć w szkole byłoby dzisiaj.
Zapierdala ksiądz na rowerze, a już ciemno, nie? A zza krzaka wyskakuje gliniarz i stop. No jak to, proszę księdza? Bez światła, kurwa, na rowerze? Ale panie władzy, stówa mandatu. Panie władzo, ale ja z Panem Bogiem do chorego. Co kurwa, we dwóch 150. Dobra, ksiądz już nie dyskutuje, wyciągnął 150, zapłacił, siadł na rower i kita, nie? Ujechał kawałek, mówi, kurwa, dobrze, że się nie kapnął, że Bóg w trzech osobach.
13 stopni ma woda.
Ile?
13.
Ostatnio też tyle miała.
Ale u góry czy tam na dole? Na dole, no.
Tak, gorzej się stoi, jak tej co 5 miała.
Ostatnio też jakoś tyle miała, ale u góry miała tyle, nie?
Tak, tak, bo cieplej na zewnątrz.
No tak u góry było odczuwalne, nie?
Ale dzisiaj jest bardziej rzeźko niż tak po południu się przyjeżdża, nie?
Tak.
No, ale czyściej jest niż ostatnio.
No. Fajnie po krzyżu, kurwa,
Ja mówię, że ja już
Czystsza, no.
daje.
wczoraj czułem, że nie morsowałem, bo już mi zaczęło nogi z powrotem kręcić, no nie? Mówię, kurwa, dzisiaj mówię, nie chuj.
Jadę.
Jadę, no nie?
Lodu do wanny.
No.
Ja już skręciłem
No, lodu do wanny, kurwa.
Nie, wiesz co, ja mam tą studnię głębinową, więc po prostu jakby zrobi się ciepło, to jakąś beczkę muszę sobie
ogrzewanie.
No, ja też.
zorganizować.
Jest taka lodowata woda, że masakra.
Pierniczyć wody, wskoczyć na 5 minut do niej, wiesz, ja się później chodzę całkiem inaczej się czuję, ja mam, wiesz, normalnie mi nogi pracują, a nie, że taka
No. Ja też.
Woda taka ze studni to petarda jeszcze jest.
spastyka ci łapie, że takie twarde się robią, wiesz, idziesz i nie czujesz nic, no nie?
No. Ja trzy razy próbowałem znaleźć.
A jak staniesz na kamieniu, to po prostu ból chcesz się zesikać, że tak powiem, no nie?
Na 30 metrach nie było. Ten baniak duży.
Ja wodą ze studni to się
O, to dosłownie.
Wiesz co, właśnie
laliśmy wcześniej, pływałem.
No, to już
wiesz co,
Wytnij sobie górę.
5 koła wydałem na poszukiwania i nie znalazłem.
ale ja tak myślałem, baniak to jest dla mnie bez sensu, bo tam 1000
U nas też
Bo raz
litrów musi pompować, no nie?
było chyba na 18.
Taką beczkę, wiesz co, ale wlać
To wlejesz 500 wlejesz.
raz szukali mi do 15 mieli ten, no, bo sąsiad ma na 7.
taką, wiesz, taką beczkę dwusetkę i wskakujesz i jesteś cały otoczony,
No to stwierdziłem, że
No, to
no nie?
okej, no znajdzie, nie?
wiesz, to weźmiesz, to mało miejsca masz w takiej beczce.
Ale nie
Do
200
kucniesz w niej.
15 później
litrów.
Ale można
A jak sobie
zadzwoniłem jeszcze raz.
sobie baniak 500 wziąć.
Trzy razy, wiesz, trzech różnych
Bo jest
jest 500?
różdżkarzy wyznaczyło mi teren i tak dalej.
500. Na co?
To może tam jest kurwa gejzer, tam <laughs> jeszcze niżej, kurwa.
Taki sam jak tysiączka, obcinasz górę.
Nie.
Nie.
30 metrów
No.
Ja wiem, bo takie baniaki to mam w
bardziej chyba. No.
I
pracy, to ja
Na nasze realia,
basen.
sobie w trasę mogę Se ładnie łazerią zrobić czy czymś
nie? No i gościu mówi, że
Nie ma opcji.
i normalnie sobie można.
50-70 metrów. No to jest koszt prawie 7 koła chyba.
Ja taki jeden postawiłem i tak sobie tam na ogródku mam dwa,
250 za metr się płaci, nie?
No.
to stoją tak, a przed domem sobie postawiłem, kurwa, żeby tak nie szpecić, to pojechałem do Castoramu, kupiłem taką matę, wiesz.
Aha, tą taką słomkową.
Póki co na razie dałem sobie spokój.
Jakby
Ale jak jest dziura, to tam cię dowerci, nie?
Na połapałem,
3 minuty
Nie, no inną dziurę.
Czy kolega zrobić takie nawadnianie już takie prawdziwe, no nie?
Nie, inną dziurę. No tamtą już zakopałem, wiesz, po prostu ten, to wiesz, zostawili mi taki.
Fachową małżę to się nazywa, o właśnie, Mam zrobić nawadnianie takie prawdziwe, no nie?
No. Tak, no to coś takiego, no taka jakby troszeczkę większa niż rura, nie?
Tylko że
Żeby to włożyć.
Plastikowa, no.
Tą plastikową, no.
nie przyjechało mi trzech Ukraińców do pracy, bo
A ja na wino jestem umówiona z
Tam wpychają, jak
mają zakaz, no i teraz
Zofią.
zrobili, to później wpychają, nie?
wiesz, przyjdzie może w maju, bo musi robotę Wiem, bo ja takie mausery to ja sobie wiesz, plastik załatwiam raz używany.
Pchają jeszcze taką metalową jakąś, nie? Dokładnie,
Ty od dołu to
Ja mam na... Fajnie, nie?
No, pod rynną. Szukamy, tylko wysyłamy do...
<laughs>
Raz wysyłamy do klienta, wiesz?
Coś miałeś tam.
I tym razem daje, no nie?
Czujesz? A dzisiaj nalałam sobie trochę do tego, do filiżanki, idę do Krzyśka, on mówi, chyba chora jesteś, jak mnie oblejesz, to cię zabiję. Ja mówię, to jest tradycja. On mówi, w dupie mam taką tradycję. Wzięłam tylko go tak o trochę, bo wiedziałam, że jak ja go obleję, to po prostu, no.
Jak ksiądz kropidłem. Foch będzie.
Ja.
Foch.
Co ty? Jak on jeszcze do mnie przyjeżdżał i zawsze ktoś wpadał ze szklanką, wiesz, tak trochę po tym to na przykład Agniecha mówi.
Na przykład ja. A ja w dupie miałam, że on nie obchodzi tradycji. Szklanką w ryj.
No i dokładnie.
Jeszcze oderwało się ucho, kurwa.
Ty się pięścią
No.
O kurwa, dobry kawał mi przypomniałeś o uchu.
O.
Przychodzi facet do tego, do fryzjera, nie? No i siada, a mistrz, kurwa, do ucznia mówi, proszę ostrzyc klienta.
To nawet nie jest taka brudna ta woda. Bardzo.
No i ten zaczyna go strzyc, kurwa, ręce mu się trzęsą, nie? I tu koło ucha jeb, zaciął, kurwa, tym nożyczkami, ciachnął za ucho. Ten szef zobaczył, że kropla krwi się pojawiła. Jak doskoczył, jak zajebie młodemu, a młody unik, a ten kurwa klientowi. Jak zapierdolił. No ale mówi, proszę kontynuować, nie? No to ten młody kurwa bierze, tak się chuj trzęsie, nie? A on mówi, proszę wziąć brzytwę i baki podgolić. Ten wziął brzytwę, kurwa, tak mu się ta ręka trzęsie, nie? Jeb, upierdolił ucho. Ucho spadło na ziemię. A klient mówi, panie, kopnij pan te ucho pod szafkę, bo jak szef zobaczy, to mnie zajebie.
O kurwa.
O mordę jeża kopanego.
Ostatnio oglądałem filmik, jak to chyba ksiądz, który na...
No mówię ci na tobie jako ucho.
Ksiądz właśnie szedł przez kościół i kurde, nie miotełką tam, wiesz, wodą w teges, tylko miał takie wiaderko i normalnie ze szklanki lał. A na końcu taka niewiasta była chyba już tam, wiesz, kurwa, nie wiem, w pierwszych ławkach to takie najbardziej chyba już, wiesz, ciężkie, nie? Wiaderko do góry kołami na klientkę.
To słuchajcie, myśmy wczoraj byli u rodziny za Opolem, tam u szwagra i przyjechał jego szwagier tam z podjazdu, Turka jest czy skąd, nie? I mówi, że jak w tamtym roku poszli święcić do kościoła święconkę, no to jak ksiądz zobaczył ludzi w kościele, to zamiast kurwa święconkę, to najpierw adorację są i wiesz, i ta święconka trwała kurwa 3 godziny.
No.
Więc ludzie w tym roku się wkurwili, no i pojechali, wiesz, kurwa do miasta święcić. Ksiądz pada, wiesz, do święconki, a tam pusto, kurwa, nikogo nie ma.
Telefon? O kurczę, to ja dzisiaj jadę ten na targ.
Ja byłem teraz tutaj w Wrocławiu, no to stało to były 5 minut.
<laughs> Okej, ja ci przytrzymam.
No.
Pyk, pyk, pyk,
Tak?
No.
Pieczykowica?
Tak.
Ja w Sokowie mieszkałem 20 lat.
Ja mam tam rodzinę.
<laughs> No widzisz.
No już się namierzą, człowieku. Kurwa, pełna inwigilacja.
No.
A moja mama pochodzi z tego.
No, następny raz jak przyjedzie, to wszystko będzie wiedział. Gdzie, jaka działka, numer działki, numer domu, numer podłącza, kurwa, wszystko.
Wszystko pamiętam, mogę powiedzieć, jak chcecie.
No trzeba by się wybrać na te rybki tam na stawy. No.
No te stawy? No ale to... Ja nie wiem, czy tam jest jakiś dostęp jeszcze
No właśnie.
A czytaliście, że tam w gminie Kobierzyce pozabierali te stawy?
do tego, nie?
A przestań nawet mnie
To
Do karty?
denerwować.
kurwa był ten, Prima Aprilis.
Tak?
Nie, nie.
Nie, nie, naprawdę.
Nie jest prima aprilis, Tadziu.
Ale co tam zrobili?
Nie jest prima aprilis.
To nie był prima aprilis.
Ale co tam zrobili?
To nie jest prima aprilis.
No tam koło splajtowało, no nie?
Ludzie popłacili za kartę, a się okazało, że nie można w
Tadziu, to nie jest prima aprilis.
Zabronili kurwa połowów w Kobierzycach, w Tyńcu, w
Kobierzycach. No tak,
Co ty gadasz?
Małszowie,
no nie wolno.
Ale poczekaj, bo tam konto, bo tam te koło splajtowało,
w Zawiszowie.
Tak,
nie?
To nie jest prima aprilis, Tadziu.
to nie jest prima aprilis, naprawdę, bo ludzie
Nie?
Nie, nie.
się ten...
No ale kurwa
Dlaczego?
<laughs>
zakaz był, a w zeszłą niedzielę siedziało chyba ze
No.
No to się
Szoszony. No to
20.
działo, no to będą ten.
szoszony, to szoszony, oni mi wszędzie, kurwa, siedzą,
No ale od
Oni nawet pewnie karty
kurwa.
następnego roku w ogóle ma to się zmienić, no nie?
nie mają.
Bo będzie prawdopodobnie płacił do polskich wód.
No.
O, to niech oni, kurwa, się wreszcie zdecydują.
A już chuje kurwa już kombinują. Ty, 13 milionów pstrąga wpuścili do rzek.
Gdzie?
To jeszcze kurwa chwila i zakażą wszędzie połowu, tylko na kurwa na błystkę, skurwysyny. Bo wpuszczą trzy ogony kurwa i już woda lipieniowa.
Tato, jesteś w kamerze, nie
Aha, no.
To wyciszymy,
przeklinaj.
Przepraszam.
przyspieszymy w tym czasie.
Dzisiaj święta kukurydza.
To się wypipka się.
Świąteczne błogosławieństwa, kurwa.
No.
No.
Świąteczne błogosławieństwa były.
No i dlatego coraz lepiej żyją stawy komercyjne, no nie?
Tak. No.
Bo ludzie po prostu mają coraz bardziej...
No ale mówię, to dziadostwo, tu zapłaciło się 260 zł za kartę i się okaże, że kurwa mogę sobie połowić, kurwa, w bani.
Tak.
Tak, tak, wyjeżdża.
Dawajcie do nas.
Come on.
Come on.
Co z nami popływać zaraz, trzeba się odezwać, to zaraz w opakowaniu.
Tato, chcesz, tato, ten poszedł do nich.
Chodźcie, zrobimy im dyngusa, dyngusa.
<laughs> Taka tradycja u nas.
Polska gościnność.
<laughs>
To jest my
Oni Polaków nie lubią za bardzo.
No.
Czechy, a tato Czechy, wędki, a on się patrzy, a tato my morsy.
No. <laughs>
Wszystko jasne.
No, ale zrozumiał, bo mówi zakaz kąpieli, a ja mówię, a my się nie kąpiemy, my wchodzimy.
Się patrzy, a tato mówi, my do wody, a on stoi, zakaz kąpieli, a tato mówi, my się nie kąpiemy, my wchodzimy śmiemy.
To nie kąpiel, tylko sport.
Ja tu przyjechałem w tamtym roku.
<laughs> Sport wodny, nie?
No kurwa tutaj podjeżdżam, no tak.
<laughs> Wytrzymałościowy sport wodny.
O, masz
A, widzę. Znaczy nie mam okularów teraz, domyślam, że ten czerwony, tak?
Aha.
Tam z tyłu?
Nie, nie, ten żółty na samym wjeździe.
Tam niebieski jest.
Tam
Ten
A,
niebieski jest duży.
niebieski.
dobra, teraz widzę tam z tamtej strony, no.
No.
Jest na samym tym, no i w tamtym roku, czy 2 lata temu wpadam też tutaj, taki fajny mrozik delikatny, mówię, kurwa, przyjadę się.
Chyba coś ciągnie.
A to też na święta. A ich było, kurwa, tutaj jakby
Może jakieś może...
z zapytaniem, czy mógłbym sobie wejść. Każdy, nie, no nie, no sam byłem, kurwa, dobra, to jadę do rzeki. <laughs> Pojechałem na Bystrzycę, tam standardowo koło tego domu.
No, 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 na wysepkę.
Się tam kąpię elegancko, klientka <laughs> idzie, tak się patrzy.
<laughs>
A tu mydełko, szampon, mydło, święta idą.
Nawróciła i poszła w drugą stronę.
Zboczenie. To tak jak spotykasz sąsiadka, ty.
No, tam się pływało z bobrami nawet.
Spotykasz sąsiadka sąsiadki. Sąsiadka, a sąsiadka wie, że tam w tym lasku za blokami to gwałcą. O Jezu, Jezu, a skąd sąsiadka wie? Wczoraj byłam, dzisiaj byłam, też
No.
No, po plecy już grzeje się, chłop.
No.
Ciepło, ciepło grzeje słońce. No, w plecy tak, ale w nogi rzuć jeszcze takie babeczki, nie?
Tak, fajnie, fajnie, na spodzie tak.
Bardzo dobrze. Tak, tak.
Promocje były za 129 zł teraz.
Tak mówię, no kurwa wczoraj tego i wczoraj czułem, że nogi twarde, sztywne się robiły, no nie?
No ale już nie ma tego
Nie.
Jak za starych dawnych czasów, no nie, kostki zaczęły boleć, mówię, o,
takiego w tym, w rękach zmrożenia.
No właśnie dlatego teraz to ci, co nie robią, to powinni sobie zacząć tak, kurczę, przygotowywać.
trzeba jechać, no nie?
Teraz, no pewnie.
Moja żona to się śmieje, bo ja kurwa mam całą ceremonię rano wstawania, nie? Bo ja z tym kręgosłupem kurwa mam bardzo wielkie problemy.
Też są modny, nie?
To tak, najpierw nogi kurwa na leżąco, no, nogi podnoszę, jedną, drugą.
13 minut.
Później przewracam się na brzuch, ona nóżki do góry, a ja jak rak kurwa do tyłu, wiesz, i zjeżdżam kurwa z wyra na kolanka, dopiero tu się trzymam w ten, wstanę na nogi i ze dwa, trzy razy się ruszę, raz, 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 dopiero szukam kapci, kurwa, nie?
Ja mam błyszczyki fajne. Co żeś nakupowała? No.
Ale jak właśnie po tym, po morsowaniu, ona mówi, ty w chuja lecisz się kurwa rano, ty, hop,
A tam
Ten brązowy
gira przez nią, kurwa, jeb.
Krasiu, bo ty kierownik wiesz tego, nie?
No.
No to kierownika tam w szkole mojej kuzynki mąż pracuje.
Jak się nazywa?
On kiedyś był kierownikiem tam w gospodarstwie.
A tak, tak, Rajmund.
Rajmund, no.
No, fajny gość.
Maseczka i ten nóż.
Tylko teścia miał chujowego.
Zawsze nie chciał pić.
Tato, nie obgaduj.
Ja nie obgaduję.
Wujek Gromcio.
No, wujek Gromcio. Przyszedł, kurwa, ty jako ten, jako ogrodnik, to on chuj miał tutaj do nas, do gospodarstwa. A chłopaki mi bramę otworzyli, żebym sobie brał wodę, kurwa, dla zwierzaków. Ja poszedłem z wiadrem i mówię, ten, cześć chłopcy, przyszłem po wodę, nie? Pach, kurwa, leje. A on dochodzi do mnie i mówi tak, a czy kierownik o tym wie, że pan bierze wodę? Ja mówię, nie wie, a co? To ja to zamelduję. Ja mówię, a ja już prawie miałem te 20-litrowe wiadro. Ja mówię, chcesz chuju wychlać tą całe te wiadro? Jak cię kurwa wsadzę za łeb do tej wody, to zobaczysz.
Pojedzie.
Wziąłem te wiadro i poszłem, nie? No, a później kurwa Rajmund przychodzi i mówi, panie Tadku, co pan tak mojego teścia wystraszył, prawie się zesrał, nie? Ja mówię, no, co on będzie mi pierdolił, mówię, że on będzie meldował kurwa kierownikowi, bo ja wodę biorę. No i mówię, jakby jeszcze słowo, kurwa, to bym wsadził łeb do wody, by chuj całe wiadro wypił i tyle. No, albo by się utopił pierdolony.
Albo wypije, albo się utopi.
No. We więzieniu siedzi dwóch kurwa w jednej celi, no i ten jeden 15 lat, a drugi 5. I ten co 5 lat siedzi, dostał paczkę żywnościową, nie? Kurwa otwiera, a tu swojska kiełbacha. Taki zapach się roznosi. A ten co 15 lat siedzi, mówi, kurwa daj kawałek na spróbkę, 15 lat nie jadłem kiełbasy swojskiej. Kurwa dobra, dam ci, ale jak wypijesz wiadro wody. Ten siadł i pije tą wodę, pije, pije, pije. No kurwa w końcu wychlał całe wiadro i tak siedzi. O, on urwał kawałek, mówi, nie, nie chcę. A widzisz, bo to by się chciało pić, a nie jeść, kurwa. No.
Ile my tu siedzimy?
Jaki termin? Już ci mówię, 3 minuty bez 20.
17 minut.
3 <laughs> minuty bez 20.
3 minuty do 20 właśnie.
Co oni kurwa tej matematyki nie ogarniają dzisiaj.
Tak.
No, no.
Ale ostatnio też byliśmy
20 i wychodzimy.
Każdy zrozumiał, o co chodzi.
17,5, nie? Ostatnio też byliśmy 17,5.
Zmoczysz te ręce, weź się.
No właśnie chyba...
No właśnie.
Już za późno.
A nie wiem, a ubota robimy na koniec?
No chyba trzeba, nie?
Tak, dzisiaj śmigus
A zrobimy
No.
dingus! 3, 2, 1!
wszystkim. Ja...
Woo!
Może wszyscy właśnie.
Agniecha! O!
Kurwa, pierwszy raz w tym roku wsadziłem ręce pod wodę.
Tararara.
Jak Boga kocha. Pierwszy raz w tym roku.
Ale dobra ta woda, ale ona dobra.
Bo ja mam strasznie Ale ja mam strasznie
Tak wszyscy to wszyscy.
Dawaj, Jaska.
ten...
Agniecha, zabiję cię.
Śmigus dingus, ale mam dreszcze.
Dłonie mam wrażliwe.
Idziemy pod wodę dzisiaj.
Idziemy pod wodę, tak?
Wszyscy. Wszyscy?
No, to życzę wam
3, 4?
3.
powodzenia.
Czekaj, was policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nie idę!
<laughs> Czy wszyscy wypłynęli?
Chodźcie chodźcie tu ze mną tam
<laughs> Dobra.
Teraz jak ona mnie już
podejdziemy, a pod wodę.
Nie?
Czekaj.
pochlapała?
Nie. To na kolejnym uszów jest.
A ten.
Już wyciągam sprzęt.
Zrobi nam
Już wyciągam sprzęt! <laughs>
zdjęcie nam
3, 4.
Czekaj, czekaj.
Czekajcie.
Jedna z jednej strony, proszę bardzo.
My sobie zrobimy zdjęcie, bo tato jakiś
Tu chodź! Ej! Nie tak! Chodź koło mnie, bo to do Uli będę wysyłał. Do mojej kuzynki, tej, co jej mąż umarł.
A ja muszę.
To przykurczcie się może.
No dobra.
No uwaga, wylatuje ptaszek.
No.
Ptaszek już zamarł.
Kilka zrobiłem, wybierzecie sobie, nie?
Dobra, fajnie. Dzięki.
Dobra. A, czekaj.
Daj okulary.
Ma filary, zgubił okulary.
A ja.
Czekaj, ja dostałam trzęsiawki, to nie wiem, czy ja ci je dam.
Bo ja też mam trzęsiawki. Ja się kręcę.
No dobra, pod to ostatnie.
Co ty trzęś?
Bo tak już naprawdę.
Za ostatnie?
Ostatnie już, ostatnie.
To jak śmigus dingus.
Jakie ostatnie?
Śmigus dingus.
Będziemy przyjeżdżali.
Dziewczyny.
Jest! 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 Mamy to!
Okulary, tak?
No teraz już mogę cały się.